Chyba na drugim roku zacząłem chodzić na zajęcia z profesorem, jeszcze wówczas, wówczas doktorem Markiem Siemkiem. Tak mi się wydaje, że to był drugi rok dopiero. Ja nie byłem za dobrym studentem. I Siemka zawsze postrzegałem jako kogoś z innego świata zupełnie. To znaczy to, co mówił, miał bardzo uporządkowane, ale dosyć hermetyczne dla mnie. I to były trudne zajęcia, chociaż lubiane przeze mnie, dlatego że jak jest jakiś opór materii, to człowiek się więcej uczy, więcej... Że ja tak mam, że się nie wyłączam, tylko staram się nadążać. Siemek miał to wszystko zawsze poukładane, wszystko wiedział. Był, tak jak mówiłem, z innego świata. Na trzecim bodajże roku relacje zaczęły być bardziej towarzyskie. Siemek był zawsze bardzo towarzyski i nie bał się studentów. Co więcej, lubił się z tymi studentami spotykać na, na, na tak prywatnie, można powiedzieć. Nie po to, żeby rozmawiać o Heglu, ale żeby tak pogadać po prostu o życiu, napić się wódki, zjeść dobrze. No i chodziłem na takie spotkania, tak. Jedno było, jedno było dosyć dla mnie no takie skrajne dosyć, dlatego że po kolacji, którą zjedliśmy gdzieś tu niedaleko, wsiedliśmy gdzieś na Starówce, wsiedliśmy do autobusu i pojechaliśmy na koniec Nowego Światu. Tam jest taka boczna uliczka, przy której miał mieszkanie kumpel Marka Żmijewskiego, niejaki Mazurkiewicz. To musiała być bogata rodzina, jakiś, jakiś badylarzy, bo mu kupili naprawdę w pięknym miejscu yy, mieszkanie. No i jak nam się skończył lokal, to poszliśmy do Mazurkiewicza, bo akurat Marek Żmijewski miał, zwany proboszczem, miał klucz do tego mieszkania. I już ta nasza droga do tego mieszkania Mazurkiewicza była usiana przeszkodami, dlatego że mieliśmy <laughs> kłopot z chodzeniem prosto.
Potem mieliśmy kłopot z otwarciem drzwi, bo nie mogliśmy wycelować w tę dziurkę. A jak już weszliśmy, to nie pamiętam, chyba proboszcz właśnie złapał mnie za nogi. Ja już wypadałem z balkonu. Także zgubiłem wtedy wszystkie klucze. To było dosyć skrajne spotkanie. Nas chyba lubił tę grupkę taką, rzeczywiście. Aż tak nie śledziłem, czy się bratał, czy, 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 czy yy, trzymał innych na dystans. Tego tak nie śledziłem, nie, nie pamiętam, czy byliśmy jakoś specjalnie wyróżnieni. Pamiętam, że yy, po tym spotkaniu miałem następnego dnia egzamin u niego. I no, młody organizm to bardzo ciężko reagował na takie alkoholowe przypadki. I poszedłem na ten egzamin, byliśmy już na ty. I siedziałem przed nim i mówię: Marek, mi stado słoni galopuje po głowie. Ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na żadne pytanie. Ja proszę, daj mi dwóje. A on mówi: spokojnie, spokojnie. No zadał jakieś pytanie, ja mówię, no to akurat wiem, że to jest strasznie łatwe pytanie, już nie pamiętam jakie. To wiem, ale, ale proszę, daj mi dwóje. Dostałem trójkę. Chyba za to jedno pytanie.
Ciągle etyka. To było takie spotkanie po ilu? Po dwudziestu latach, czy, czy więcej?
No, jeżeli ja kończyłem studia w siedemdziesiątym ósmym roku, a nagrywałem to w dwa tysiące szóstym, no to po, prawie po trzydziestu latach.
Czy w międzyczasie utrzymywaliście jakieś kontakty?
Nie, nie, nie. Ja jak skończyłem filozofię, to ja z, z, utrzymywałem kontakty z paroma osobami zaledwie i to mm, trochę rodzinnie z Jackiem Hołówką i, i Teresą. Jacek też mnie uczył. A tak jak mówię, rodzinnie. No i z kilkoma koleżankami i kolegami z roku.
Wtedy byliście przyjaciółmi, teraz się spotkaliście formalnie?
Formalnie, tak. Nie wracaliśmy do tej przeszłości i nie byliśmy na ty. Czyli ja byłem, też znałem jego i kłopoty zdrowotne i, i no, daleką drogę, jaką przez te trzydzieści prawie lat on przeszedł. To znaczy miał niekwestionowany dorobek naukowy i głupio byłoby mi do pana profesora mówić Marku, drogi Marku. Formalnie i nie, nie wspominam tej rozmowy jako jakiejś super dobrej rozmowy. Ciężko się rozmawiało z Markiem Siemkiem. On miał tak wolno dosyć mówił, to już nie był ten sam Siemek. Też mu załatwiłem na prośbę Jasia Dobieszewskiego, który mi powiedział o jego jakichś tam kłopotach z wylewem. Załatwiłem mu pomoc w fundacji T V N-owskiej Nie jesteś sam.
To poprosiłem ich, żeby, że to jest tak ważny człowiek dla naszej nauki, dla kultury, że chociaż oni się specjalizują głównie w pomaganiu dzieciom, to, to jakoś tam pomogli Markowi. Potem gdzieś słyszałem o właśnie jakichś jego kłopotach tych zdrowotnych, perypetiach, ale to głównie od Jasia Dobieszewskiego, z którym, z którym utrzymywałem cały czas kontakt.
A wracając jeszcze właśnie do tamtych czasów, czy było w, w jego sposobie wykładania, nauczania coś, co go odróżniało od innych?
Marek miał piękny głos, miał umiejętność bardzo, zresztą wiedział o tym, że ma piękny głos i, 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 i grał tym głosem. Mówił bardzo precyzyjnie zawsze. Mówił o rzeczach bardzo trudnych, czasami dla mnie bardzo trudnych, ale mówił dosyć precyzyjnie i tak potrafił mówić z pewną swadą, co jest dla nauczyciela akademickiego zawsze dużym plusem. To znaczy, że nie mamrotał tam swoich jakichś formułek, tylko opowiadał z pasją o filozofii. To jest umiejętność. No, o Heglu wiedział chyba wszystko.
Coś jeszcze mam zadać? Zapytać?
Dobra.
Dzięki.
Tu spokojnie, cicho.